Tej zrobimy daszek, czyli będę potrzebował dwie 25, 20 centymetrowe deski i z tej zobaczymy, czy się uda wyciąć, bo ona w takim sobie stanie jest, również dwie 20-centymetrowe, więc zaznaczam te nasze 20 centymetrów. Zaznaczam raz, rysujemy kreskę, zaznaczam drugi raz i również robię kreskę. Teraz biorę tę dechę. Jak widzicie, tu jest padnięta, tu jest byle jaka, a tu się zwęża, więc postaramy się ze środka wydzielić dwa 20-centymetrowe kawałki. Rysuję krechę. Tego nie będziemy potrzebować. Na oko, jak się tam o milimetr dwa pomylimy, to się przecież nic nie stanie. I drugi raz 20. Podłączamy hałas i zaraz będziemy ciąć. Wygląda ok, myślę, że się utrzyma. Jeżeli tutaj dobrze przykręcimy, to jak najbardziej nasz daszek się będzie trzymał. Tniemy teraz drugą dechę. Jeżeli macie trochę lepszej jakości dechy, a nie takie wyżarte, <laughs> to oczywiście ich użyjcie. Natomiast my sobie z takimi damy radę. Kolejny etap pracy. Tu będzie w ten sposób nasz daszek, a od spodu w takim V będzie ziarno. Natomiast żeby to V udało mi się przywiercić, bo jak widzicie, to będzie teraz tak, to sobie trochę zetnę te boki. Musiałem te deseczki trochę niestety poprawić. Początkowy kąt nie był najlepszy, jednak ten 45 sprawdza się znacznie, <laughs> znacznie lepiej, ale zrobiłem to już siekierą i szlifierką, a nie wyrzynarką. Poszło równie szybko, więc nie wiem, czy jest sens się bawić w ustawianie tych wszystkich konstrukcji. Dobra, wracamy do roboty. To będzie w ten sposób przykręcone tu powyżej daszek. Zaczniemy od przykręcenia tego. Te dechy są zdrowe, więc w nie będziemy wkręcać. Najpierw w tej desce sobie nawiercimy otwory pod śruby, ponieważ będziemy stąd się wkręcać w te deseczki i mam nadzieję, że trafimy w nie. Ustawię sobie tak, jak będę chciał, żeby to docelowo było. Tu bym chciał, żeby były. Biorę ołówek i sobie obrysuję deski. I nawiercimy z tej strony. Myślę, że raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Dobra. Powiększam otwory pod łebki śrub. Wkładamy sobie śruby. Raz, dwa, trzy i raz, dwa i trzy. Trochę je wkręcę. <clears throat> Nie dokręcam tak straszliwie na razie. Chodzi mi o to, żeby tylko te deski złapać. Przykładam drugą. Nie wyszło idealnie równo, ale tym się w ogóle nie przejmujemy. Żeby te <clears throat> deski wyrównać, od dołu przykręcimy kątownik. On nie musi być pancerny, ponieważ on nie będzie tak naprawdę trzymał niczego, tylko będzie no tak ustawiał, żeby było ładnie i równiutko. Dokręcam tylnie śruby. Śruby dokręcone, przód się trzyma. Teraz robimy daszek. Tak samo jak poprzednio obrysowuję sobie deski. Z wyczuciem nie do końca. Chodzi o to, żeby ją tylko złapać. No, powiedzmy. No dobra. Zadanie wykonane.